That's not it.
Certainly is.
Isn't, isn't.
Is. Is.
Try again.
All right, here you are.
Booker, I've got to stop them.
No, that's the E.
Booker, hurry.
No, that is certainly it.
Witam was w kolejnym odcinku z BioShock Infinite.
It is. Is. Is.
Play the whole song, he'll come back.
Kłania się wojownik i kontynuujemy przygodę.
No, you try.
Otwórz drzwi.
Hurry, Booker, hurry!
No to otwieramy.
No, that is not.
Is, is,
Is not. Is not.
Stop it!
is.
Not.
Pay attention.
Fine.
Stop it! You don't know what you're doing!
Here you are. Ha! There it is.
No, you've done it now. He's, he's coming back. He's coming back.
The notes were correct.
The instrument was not.
Tak jakby oni nie słyszeli tego, co ona mówi.
One needs both to get his attention.
But if you know how to sing to him...
He will take you where you need to go.
On coś mi daje? Tak.
Would you care to hear anything else, brother?
Weź kartkę.
Who are you?
So what we are, where we are needed.
And needed where we are.
So Comstock uses these songs.
Dobra.
Are there others we can use? Something to keep the bird off our back?
Perhaps you should ask the maestro himself.
So where is he?
O!
Of course.
Oczywiście musieli zniknąć.
Well, at least they left the piano.
Tia. Popchnij pianino. A zatem... No dobra, idziemy dalej w takim razie. Zanim tam dalej pójdziemy, ja bym chciał...
That's Comstock House.
Co, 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 co?
If we're gonna find him, we should start there.
No dobra, tylko czy tutaj coś znajdę, coś będzie? Nie. Po co? Dobra, idziemy dalej. Czy ktoś tu będzie próbował nas zabić?
Where are these people going?
Wherever the Vox Populi ain't.
Coś tu jest? E, to mia... Chociaż w sumie piszczał mogę wziąć. Żarcie też. Ci tu widzę odlatują. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Nie, nie potrzebuję. O, pieniążki, do rączki, świetnie. Jeszcze? Dobra. Coś jeszcze? Oczywiście nikt nas tu nie widzi. Jak sobie zabieramy kasę z ich portfeli. To jest? To, co, co to jest? <coughs> Ogniomiot. No tego chyba jeszcze nie miałem. A zatem co wezmę? Dobra. Eee, tak, tutaj byśmy przyszli, to teraz idziemy tam w takim razie.
I found some money. Want it?
Te, spoko.
Przeszukaj kosz piknikowy. Nie, dziękuję. Śmietnik. Eee, nie. Chociaż w sumie ogniomiot może być. Bo dlaczegożby nie? Słodko! Tam jakieś prądy, jakieś wyładowania elektryczne. Super! Dobra, idziemy dalej. Lecą... Lew... Komar? A dobra, w sumie...
All right.
Niech, se kom niech mi komara zrobi. Oj, widzę, że tak jest. Już wszyscy? Za, za wysoko. Oj, tarcza została uszkodzona, ukryj się. O ty mała świnko.
Need more time.
Zaraz, zaraz, zaraz. Ja tutaj chcę użyć tsunami, bo tsunami jeszcze nie używałem. Czy ktoś jeszcze będzie mnie chciał... Tamci chyba są na łajbie. Kurczę. Niedobrze. Dobra, dostał. Kurde! A trzeba było się do nich zbliżyć, bo bez tego to dupa.
There you go.
Dobra, niech ten komar zaczął, zacznie działać w końcu, bo za chwilę zginę. A niech to szlak.
Medicine.
Dobra. Raz, dwa. Ty jeszcze, skurczybyku, jak śmiesz we mnie strzelać.
Catch!
Dobra, dawaj zdrowie. No kurde, twoja, twoje szczęście.
I'll try to keep you stocked.
No. Jeszcze ktoś? O!
I've got ammo.
O ty, te, ciebie to osobiście
Catch!
That'll do.
rozwalę, skurczybyku. O, piękny motyw. No a co z tego, kurde, te, to co nam się nie do końca podoba? Co to jest ta kałuża?
Sure thing.
Jezus, ty jeszcze... Czego ty tu ode mnie chcesz? Spadaj na drzewo. Ogniomiot. Co to jest ten ogniomiot? Trzeba byłoby sprawdzić. Kto jeszcze we mnie napierdziela? Ach, takie coś. Nie wiem, co to jest, ale będę tego teraz używać. Kałuża. Co ta kałuża da?
Co to jest za broń dziwna? Boże święty.
Why is it that we never get...
Już? Już koniec? Co to jest za broń? Pokażcie no mi. O Boże, jakie to jest zmyślne, dziwne. Szczekacz? Nie, szczekaczy nie potrzebuję. Kałuża. Do dupy potrzebna. Komar. Komar mi gówno pomógł. A zatem, przeszukaj ciało. Grzejnik? <laughs> Te nazwy są komiczne i kosmiczne.
Look at this one. Do you think he wanted any part of this?
Did you?
Zastosowe medyczne.
Do it!
There you go.
Przyda się. Dobra, co tutaj jest? Czy coś tutaj jest? Skrzyneczka, cokolwiek nie jest, to i tak sobie wezmę. Tu nic. Tam musimy iść, oczywiście, logiczne. No dobra, tutaj chyba wszystko. Świecisz się, a więc możesz coś mi dać, kanapkę. No w sumie w tej chwili to zdrowie mamy maksymalne.
I found a lockpick.
Musimy się przejmować. I wytrych. Ile mamy wytrychów? szesnaście. No sporo. Chociaż zważywszy, że teraz zamki potrzebują coraz ich więcej, to nie jest to takie proste jednak. <clears throat> sześćdziesiąt cztery srebrne orły, tysiąc trzysta dolców. Nie jest tak źle. Tu chyba wszystko. Ale jakoś nie bardzo mi się podoba ten coś, ten ognio coś tam. Ale w sumie, skoro już mamy, to możemy korzystać, prawda? Dobra, Elka do roboty.
Did you take a look at this lock?
Sure thing.
What is it about that song that brings in the bird?
Zamek job.
Always has.
Uh, if you know what I mean.
When I was younger, I used to be excited.
Mm, dobra, zaraz, gdzie ja tu zostawiłem tego mojego...
Excited. He was all I had.
O.
I was.
I teraz pytanie, co byłoby lepsze? Czy karta czownica, która ma dwanaście plus osiemnaście, czyli pięćdziesiąt?
He was
Friend.
Czy to, które ma siedem plus jedenaście, czyli piętnaście?
I hated him.
A...
Because he was my warden.
Nie, to se wezmę. To jest więcej amunicji, zdecydowanie.
He's just Comstock's pet, isn't he?
Dobra, idziemy dalej.
Just like me.
Dzień dobry. Pusto? Nikogo tu nie ma.
Look at this.
Ogniomiot. Nie. W sumie ogniomiot tu nie mamy.
Fitzroy's no better than Comstock. Was she?
Uh, once people get their blood up, it ain't easy to settle it down again.
This is on our hands, isn't it?
Coż my tu mamy? No, może mogę wziąć, nie ma problemu, przynajmniej sól, trochę, trochę soli <laughs> znalazłem. Ale tu jest maszynka, którą możemy wykorzystać. Coś, co tu możesz nam dać? Apteczkę nie, sól, tak.
Amunicja do karabinu nie, do szczekacza nie, do kartaczownicy tak. Ogniomiot nie, w sumie ogniomiot tak, bo może, może potem jeszcze będę go używać. Piszczał na pewno, nie, to jest mam maksa, dobra, reszty nie potrzeba. Tu jeszcze jest druga maszynka, tu są sole.
Need money?
Świetnie. A wzmocnienie pułapki kruków, diabelski pocałunek, wierzgania, nie rażenia prądem. Jejku, jakie to drogie. Tańsze opętanie. O! Tylko czemu? Jejku, jakie to jest drogie. Nie chcę... Mm, wzmocnienie tsunami, zwiększa ilość przeciwników, które możesz przyciągnąć jednocześnie. Wzmocnienie wierzgania. Nie, dobra. Ja bym użył tutaj czegoś, ale to jest za drogie.
I think there's a locker over there.
A zatem... Ee, to i to. Dawaj kasę. Wszystko jest moje. Dziękuję ci bardzo. I idziemy dalej. Gdzie by tu iść? Tam, oj, tam? A, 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 tu jest jakieś coś.
You help me out with this lock?
Elka do roboty.
Come on, give me something challenging. There.
I co my tu mamy? Grzejnik? What the fuck jest grzejnik? Dobra, zobaczmy ten grzejnik.
Hmm.
Czemu tak... Ale mało amunicji jest. Kurna. Tylko cztery naboje? Chyba was porypało. O, esencja. Więc tak, tarczę mamy. Zdrówko, sole... Sole. Sobie wezmę sole. A co?
Feel better already.
<coughs> Dobra. E, co tutaj jeszcze jest? O, jest coś. Puste. Tak, świetnie. Tylko... Kurde, ten grzejnik to mi się nie do końca podoba. Trzy strzały. Szczerze, olewam ten grzejnik, biorę sobie kartaczownicę. Grzejnik se wezmę, ale nie z taką małą ilością amunicji. Na pewno. Dobra, tam esencję mamy maksymalną. Dobra, to idziemy dalej w takim razie. Ananas, nie. Nie potrzebuję. Śmietnik. Na pewno coś w śmietniku będzie. O, kurka wodna. Yy, wiem, co zrobię. Sprawdzę teraz yy, możliwości grzejnika jednak. Zobaczymy, jak grzejnik działa na tych przeciwników. Czy w ogóle jest wart zachodu, żeby go używać. A zatem... Czy ja wiem, czy on jest taki mocny? Dobra, bo teraz popełnię samobójstwo.
They like it.
Wzruszające. Dobra, e, amunicja do granatnika pełne, ten tu coś ma, sól zawsze się przyda, ale ten e, grzejnik mi się nie podoba i wracam do mojej kartaczownicy. Hura. Dobra, idziemy dalej. Ta kartaczownica wydaje się chyba najlepszą bronią razem z piszczałem, czyli z rewolwerem. Kartaczownica na dalsze dystanse, a pistolet, rewolwer na bliższe dystanse. Logiczne, prawda? Srebrny orzeł, tu coś też coś się znajdzie. Dobra. Tu pełne. No to idziemy dalej. Znowu będzie pewnie walka, bo chyba są jakieś...
This prophecy business.
O, jest osłona, więc znowu będzie, pewnie będzie walka.
You don't think anyone can really see the future, do you?
Dobra, niech będzie.
I saw something once when I first got here.
Zmotoryzowany patriota.
A dream. It was New York, but larger than any New York I ever saw.
Kto będzie próbował nas załatwić?
Hmm. None of the prophet's magic is rubbing off on you.
Co teraz? Ach, tu! No dobra. Wow. Co to jest za... What the hell is this? Poczekam, aż mój patriota się nim zajmie. E, prądownik. E, wykończymy gnoja tradycyjnym sposobem. Żegnaj, skórkowańcu. Nie było to takie trudne, prawda? Apteczka osiemdziesiąt procent gówno nam dała. A... Ach, cóż za strzał. Ten tu żyje? I ma się całkiem dobrze. Dobra, teraz trochę tego i niech mój przyjaciel pomoże mi w przejęciu władzy nad tym pojazdem.
There!
Wszyscy? Coś szybko ich załatwiłem. Nie da się ukryć. Co to tu masz? Wezmę, sole wezmę, zdrowie, sole. Dobra, Elka, wiesz co robić.
Can you get this open?
Ah, this won't take long at all.
E, nie muszę mieć więcej zdrowia, bo mam maksymalne.
All done.
Co my tu mamy? Srebrny orzeł, zawsze coś. Zapisywanie profilu to cieszy. Nie, ten się nie rusza na razie, nie atakuje, więc nie będziemy go atakować.
You hold on to this.
Co my tu mamy? O Boże, dobra. Co to jest? Co to jest? Aha, to są zamki. I tutaj oczywiście nic. Snajperka. Po co mi snajperka? Zajebiście. Chociaż może będzie potrzebna.
No dobra, to w takim razie niech będzie, że sobie wezmę. I teraz co mam tutaj to... Aha, mam uruchomić dźwignię, ale zanim to nastąpi, ja się przejdę jeszcze tutaj. Nie. Nie. Dobra, wezmę, bo to są sole, to sole się przydadzą. Nie. Nie potrzebuję. Śmietnik oczywiście nic nie będzie. A jest, sześć noże. Znowu ktoś wyrzucił pieniądze do śmietnika. Zajebiście. Dobra. Możemy się stąd ruszać w końcu. A zatem <clears throat> pociągnięte i zobaczymy.
I just realized who those two are.
Aha, nie mogę tu strzelać. Świetnie, to po cholerę wziąłem snajperkę w takim razie.
They, well, at least she, invented the technology that allows the city to float.
Giant balloons.
Quantum particles, suspended in space-time at a fixed height.
So, not giant balloons?
But the thing is, my book said they disappeared several years ago.
I told you they'd come.
No, you didn't.
Right. I was going to tell you they'd come.
But you didn't.
But I don't.
Are you sure that's right?
Something tells me they're not exactly what they appear.
I was going to have told you they'd come?
No.
The subjunctive?
That's not the subjunctive.
I don't think the syntax has been invented yet.
It would have had to have been.
Hmm.
Had to have had been. That can't be right.
They seem to want to help.
They seem to be out of their minds.
Odd, isn't it?
What's odd?
The fact that we sometimes...
Ty, znowu oni.
Finish each other's sentences.
Exactly.
It would be odder if we didn't.
How do you suppose they managed that?
I'll get back to you after I figure out the floating city bit.
Hmm. Tak. Mi też to się pierdzieli wszystko i nie bardzo wiem, o co tu kaman w ogóle. Ja już się w tym pogubiłem.
Come on. Comstock House is up ahead.
No dobra, a zatem idziemy dalej. Idziemy do domu Comstocka. W końcu poznamy Kamszota. Yeah, świetnie, yeah, pięknie.
The seed of the prophet shall sit the throne. He was grooming me, wasn't he?
Yep.
Comstock? Yeah, I think so.
Bezapelacyjnie.
Why lock me up?
I'm guessing you didn't want to be groomed.
Na pewno.
Maybe he had something.
Thought they'd stay on top forever. Ha! Look at 'em now!
Puste. Dzień dobry panu. Czy wy jesteście przeciwko, czy... Jeszcze coś?
Hmm.
Jeszcze coś? No, ja też tak myślę. Dobra, to, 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 tutaj nic, to, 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 to.
Need money? Here.
Jeszcze? Kurde, dobra jesteś. tysiąc sześćset pięćdziesiąt jeden dolarów, super sprawa. Grzejnik, nie, chociaż w sumie osobiście to wolę jednak wrócić po mój rewolwer. Jak się okazuje, chyba bardziej byłby praktyczny niż ten pieprzony karabin snajperski, który i tak gówno mi da. Jeszcze bym spadł, cholera.
Hmm.
A tu był? Czy mi się wydało? Tak, tu był. Proszę, rewolwer, dziękuję. Postoję. Tu, tu, tu jest kufer jakiś jeszcze. Nie, nie potrzebuję. A zatem idziemy dalej. Puste. O, to się przyda. Yy, to nie. Puste. Myślałem, że śmietnik jest. No to dalej. Tutaj sól pełna. Tu ma jakieś maszynki. Tutaj chyba nic nie ma. A tu mogę wejść. A jakże? O, esencja. Zapas soli, wytrych. Super. Coś tu jeszcze jest? O! Ogniomiot. Nie, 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 dziękuję. Amunicja. Nic tu nie ma. Wychodzimy. A, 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 a. Trzech wytrychów wymaga.
Need some help with this.
<sighs> Child's play.
Oby tam było coś yy, konkretnego.
Got it.
dwieście orłów. No, powiedzmy, że jest to dość potrzebne. Suwaj się, Elka, bo chcę przejść. Oj! Yy, miło było was poznać. Co by tu masz? A, bla, bla, bla. Zwiększenie obrażeń granatnika. Maszynowego, granatnika, strzelba, wyborowy, pistolet, maszynowy, wyborowy, bla, bla, bla. Nic ciekawego nie ma. Dupa! O! To może być ciekawe. Zwiększenie obrażeń przez pistolet, to co ja właśnie mam. A więc to się przyda. E, strzelba, nie, karabin, dobra, to wszystko. E, jest to jakaś druga maszynka.
More money.
Co ona tutaj nam może zaoferować?
Cash.
Tym razem.
A wszystko takie drogie, tańsze opętanie. O kurka wodna, tysiąc sześćset, to samo. Nie, dobra, dajmy za spokój. Po, po co? Pche, pche. O, przepraszam. Czy, czy ktoś z was też ziewnął? Ciekawe. Podnieś rękę, kto ziewnął. Nie widzę. A, dobra. Mm, dalej. A, myśmy tu nie byli, dobra. Woksofon nie. Ten tu został przybity nożykiem. Ciasto nie. Tu nic. O, tu jest śmietnik. W śmietniku sól zawsze coś. No i teraz tak. Gdzie mamy w ogóle iść? Do góry. A więc ja tutaj sobie przeszukam wszystko. A, tak. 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 Puste. Mogę tu przejść? Nie. Wszystkiego mam maksymalne, a więc... O, o, kartaczownica. O, to tak. Dziękuję. Czy ja tu mogę... Aha, Elka! Zajmie się tym?
Think you can take this?
No problem.